Powrót do Poznania po wielu latach i remis w meczu z Lechem Poznań. Jakie to uczucie?
Ech, na pewno to cenny punkt, bo z przebiegu spotkania było nam ciężko, szczególnie w drugiej połowie, gdy graliśmy w dziesiątkę, ale, <clears throat> ale zdobyliśmy jeden punkt, bo, bo tak chyba trzeba na to patrzeć. A ja osobiście żałuję pierwszej połowy, bo, bo przy odrobinie spokoju i przy troszkę mm, może nie determinacji, ale przy, przy większym spokoju przy bramce, przy bramce Lecha moglibyś, mogliśmy pokusić się o, o strzelenie więcej bramek w pierwszej połowie. W drugiej yy, wiadomo, było już ciężko, a po, po stracie jednego zawodnika to już, to już było naprawdę ciężko, aby ten wynik dowieść do, do końca.
Utrata jednego zawodnika w wyniku kontuzji, a drugiego w wyniku czerwonej kartki spowodowała, że zagrałeś na pozycji napastnika. Kiedy ostatni raz grałeś na tej pozycji? Czy kiedykolwiek?
Miałem osiemnaście lat, ale jednak poważnie to, to rotowaliśmy się cały czas, bo mm, wiedzieliśmy, że jak, w jakiś sposób e, musimy tą przewagę Lecha niwelować. E, momentami to się udawało, a dłuższymi momentami nie, ale, ale szczęście, mm, że nie, nie straciliśmy gola, bo, bo, bo wtedy byłoby już nam ciężko chyba e, dogonić Lecha.
W końcówce spotkania rzeczywiście Lech naciskał bardzo silnie. Tych sił momentami nie brakowało. Nie czuliście, że po prostu za chwilę prąd zostanie odłączony?
Brało się to z tego, że, że mieli przewagę jednego zawodnika, ale mm, przeżywaliśmy ciężkie, ciężkie chwile w, w końcówce spotkania. Jak miał zdecydowaną przewagę i, i szczęście, że udało nam się ten wynik do końca dowieść, bo tak jak powiedziałem, gdybyśmy, gdybyśmy stracili gola w którejś z licznych akcji Lecha, myślę, że żebyśmy do tego spotkania nie wrócili i, i byśmy przegrali, a tak zdobyliśmy jeden punkt i myślę, że, że jest to dla nas cenna zdobycz.
Docierał do was doping licznej grupy ze Szczecina?
E, tak, tak, docierał oczywiście, chociaż jak już byliśmy zaoferowani walką na boisku, jakoś się o tym zapominało, ale, ale cieszę się, że kibice nam pomagali w tak licznym gronie i, i na pewno należą się im podziękowania za to i a my myślę swoją grą stworzyliśmy im też powody do radości.